O kurwa, ale mi napierdala teraz po kręgosłupie. Ty to idziesz i nic nie czujesz, nie? Co, jedziemy na ten gol? Osobówka jedzie z lewej. Ej, ale tu się porobiło, kurwa, tu nie będzie jazdy, zobacz. To się zapierdala, kurwa. Kurwa, to jest supermoto kolejny raz na plusa, nie? Ja pierdolę, ale mam mokre stopy. To idziemy do tej mszy, czy pierdolimy to? Chyba trzeba, co? Kurwa, już 10 kilo waży. Chuj w takie wyprawy. A tu kurwa nawiewa jeszcze w tą, dlatego że nikt nie siedzi. A nie, jest trochę suchego.
Dobra. Uwieczniliśmy tę chwilę.